Siema, siema, z tej strony ja, Mikity TikTok. Chcę zobaczyć, pokazać mój serwer, który jeszcze jest w budowie, ale już niedługo y, będzie startowany. Y, chcę wam pokazać, że trochę już pracy mi tu za, no, zajęło, o, tak powiem. I muszę wam powiedzieć, że tyle starań, tyle tego było, nadal jest oczywiście. Wymiata. Dobra, co mam pokazać? Jak chodzi o tryby. Jest survival, jest box P V P, jest mega drop, jest skyblock, który jeszcze będzie edytowany, jest oneblock, jest skygen, jest hardcore, który też będzie edytowany, jest chest P V P, jest kreatywny, akurat mam go włączonego, zaraz pokażę. Tu macie informacje różne, o, takie i tu. Tu macie M P, takiego N P C-ta, no, jak pokazywałem nie, na niektórych. Tu macie N P C-ty dodanych trybów. Tu na przykład macie survivala, tu boxa, tu megadropa, tu oneblocka, tu sky, ten sky block, tutaj hardcore i tam skygen i tutaj chest, P V P i kreatywne. I chcę jeszcze po pokazać wam e, centrum, gdzie możecie sobie informacje zebrać, tutaj media i tutaj możecie sobie parkura zagrać, o. A jak się będziecie oczekiwać na włączania trybów, o, i dziewięć. Jeszcze gdzieś tu będzie topka parkura, myślę, że tu zrobię. Dzisiaj edytowałem właśnie ten serwer, jak widać, albo nie widać. Yy, powiem wam, że jestem w szoku. <clears throat> Boom. Tu mamy też gadżety. Gadżety są różne. A tutaj jest ten centrum. Też tutaj są gadżety. Reszta tych gadżetów macie w centrum. Dalej macie tutaj pokazane P S dokładnie takie. No dokładnie to choreogram jest, żeby znać było no logowania. A tutaj znajduję się ja. I parę i regulaminy, zaraz przyjdziemy. Ja tu sobie stoję fajnie, obok YouTube'a, obok Dirta. I tutaj są napisane Mikity jeden właściciel, więc czyli ja.
Dobra. Tepam się na znowu. Jak chcecie zobaczyć sobie e, regulamin, to możecie sobie albo tam z tyłu pójść, albo te, kliknąć sobie tu i was o, automatycznie teleportuje. Od co? Następna relacja w następnym TikToku. Jak mi nagram. No. Więc tak to teraz wygląda. A! No, dobra. Następna relacja. Dobra, nagrywa się, nagrywa. Dobra, to już jest druga część tego filmu. I teraz chcę wam pokazać właśnie coś dobrego, więc jakiś fajny tryb, na przykład kreatywny, więc sobie wbijamy. Jesteśmy. Sobie logujemy się, ja to mam zbindowane. Tu macie komendę, którą wystarczy pisać, ja mam to już <clears throat> przyszykowane. Mam kreatywny, bo to jest tryb raczej kreatywny. Jesteście w takiej wiosce, spawnujecie się i tak to właśnie wygląda, jak chodzi o kreatywny. Możecie sobie tam dalej budować, bo tutaj jest region stworzony, nie można zniszczyć spawnu, przypominam. I tak to wygląda. Macie tu yy, Zbycha zwanego. Tu możecie właśnie yy, łowić rybki. Będziecie mogli sobie, o, tak to powiem. No, dwa zbyszki. Nie wiem czemu, ale już... A, nie mam uprawnień, bo <laughs> wyłączyłem sobie operatora. I tak to właśnie wygląda. Ja bo co, to jak chcecie się tepnąć do lobby, to ukośnik lobby i macie tu. O. A, jest... Zabronił. No. Tak to właśnie działa. O, jeszcze tutaj macie skrzynki, jakie są na danych trybach. Tu macie na przykład Lucky Blocka. Lucky Blocka? Tak się mówi? Nie wiem. Ale jak widać, tu jest Lucky Block, tu jest yy, złota skrzynka, tu jest emeraldowa, diamentowa. A tu jest centy. Te menu. Dobra. Dalej przechodzimy na... Tu macie ogłoszenia, jakie tryby są. Dużo ich jest. Ponad chyba dziewięć. Tu możecie sobie mm, otworzyć. I macie.
No i co dostałem? Coś takiego dostałem na przykład. Mm. O, i tak to właśnie wygląda, jak chodzi o to. O, i na, na każdym trybie jest właśnie pokazana e, ranga. Już pokazuję wam. Możecie sobie na danym trybie e, ten odblokować, tylko nie wiem, czy tutaj sobie dałem. A, dałem, dałem. I tutaj, o, nie wyszło mi niestety, ale jak ktoś będzie miał farta, to może wylosować tu na danym trybie, jakie będzie miał. Więc tak to wygląda, więc taka do danych trybów jest właśnie taka e, komenda. No to tyle. Żegnam, papa. Do następnego.